Witam Was, kochane, dzisiejszego późnego popołudnia. Chciałam dzisiaj z Wami zrobić maseczkę z aktywnej różowej glinki. Jest to maseczka, która natychmiast czyści super twarz. Ta twarz jest promienna, taka fajna, fajnie odświeżona dzięki minerałom, które znajdują się w tej różowej glince. I płatki pod oczy głęboko nawilżające. Oczy będą Ci wdzięczne za to, że dbasz o nie minimum 2 razy w tygodniu, a jak masz oczy bardzo zmęczone, źle sypiasz, masz ciężką pracę, to możesz sobie kłaść te płatki nawet codziennie. Więc zaczynamy, dziewczyny. Kładę sobie płatki, tylko muszę tak, bo one mają taką łopatkę i tą łopatką wyjmuje się pojedyncze płateczki i kładę sobie jeden płatek na oczyszczoną wcześniej buzię i stonizowaną buzię. Jeden płatek jest. Teraz wyjmujemy i nakładamy sobie drugi płatek pod oczy. O. Płatki założone. Teraz nakładamy sobie taką specjalną, fajną szpatułeczką silikonową. Nakładamy naszą maseczkę. Zaczynamy sobie od czoła. Oczywiście omijamy okolice oczu. Okay. Tak nałożoną maseczkę trzymamy do całkowitego jej wyschnięcia. Zobaczycie, przy dotyku ona się w tej chwili lepi. Jak wyschnie, będzie taka całkowicie zasuszona i zmieni odcień na taki bardzo blado-różowy.
Moja maseczka już wyschła, umyłam ją tylko ciepłą wodą. Teraz po umyciu będę nakładała tonik. Tonik, który nawilża, to jest pierwszy krok nawilżenia skóry po kontakcie z wodą. Wyrównuje nasze pH skóry. Ja osobiście nie wyobrażam sobie po kontakcie z wodą nie nałożyć tego tonika. Nakładamy go odrobinkę na dłonie i ruchami takimi bardziej wklepującymi, wtłaczającymi nakładamy na buźkę. Po nałożeniu tonika nakładam sobie, uwielbiam, kocham po prostu booster z kwasami hialuronowymi, z ceramidami oraz z werbeną lekarską. Bardzo fajnie nawilża naszą skórę, nadaje skórze takie już te pierwsze mocne nawilżenie. W okresie zimowym przede wszystkim dziewczyny musimy myśleć o tym, żeby nasza skóra była nawilżona. Nakładamy sobie delikatnie na czoło, o, pod oczy i smarujemy w buźkę ruchami ku górze. O, w ten sposób. Jest to naprawdę świetny booster, mocno nawilżający dla skóry takiej, tak jak mówiłam, bardzo suchej, skóry odwodnionej. I w ostatnim etapie po nałożeniu maseczki jest krem, to jest krem z alg, również bardzo mocno nawilżający. Nadaje skórze taki fajny, on zostawia na skórze taką fajną powłokę, ale nie jest to krem, który się klei. On zostawia powłokę taką fajną, nawilżoną, ale nie klei się ta skóra. O, i także wsmarowujemy sobie. O. Naprawdę, dziewczyny, nie możecie poczuć tego u mnie teraz na buźce, możecie poczuć to na swoich. Ta skóra jest aksamitna, ona jest naprawdę, naprawdę super. No jest mi wdzięczna za to, że o nią dbam, że nakładam te świetne produkty na nią i po prostu daję jej żyć. <laughs> Tak jak ja to zawsze, zawsze się śmieję, dziewczyny, róbmy coś dla siebie, żebyśmy były piękne, żebyśmy były uśmiechnięte, bo jak my się sobie będziemy podobały, to będziemy od razu odważniejsze, uśmiechnięte i radosne.
I tak dziewczyny przygotowaną, znaczy tak naszą moją skórę po maseczce, na którą nałożyłam, tak jak mówiłam, maseczkę z różowej glinki. Później nałożyłam tonik, nałożyłam boosterek z kwasami hialuronowymi i z ceramidami oraz krem mocno nawilżający z alg. Tak moją skórę pozostawiam sobie teraz do wieczornej pielęgnacji. Będę robiła filmiki z wieczorną pielęgnacją, z poranną pielęgnacją, z makijażami, mikrodermabrazję dla Was zrobię jeszcze inne maseczki, także zapraszam na mój kanał, oglądajcie mnie, subskrybujcie, pytajcie, będę na wszystkie komentarze odpowiadała i do zobaczenia wkrótce.